Siema, z tej strony xFreddy, aktualnie znajduję się na serwerze tabmc kropka p l. Zostawcie subika, łapkę w górze i dzwoneczek. I piszcie w komentarzu swoje niki i dajcie znać w komentarzu, na jaki serwer chcecie wygrać rangę. Elitę na tabmc, czy po prostu Swagera na edycję na X D M C, ponieważ edycja startuje w piątek o godzinie osiemnastej, więc napiszę na przykład Swagger, X D M C, nick lub na przykład Elita, albo nawet nie musicie pisać serwera, bo po prostu jak napiszecie Elita albo Swagger, to już po prostu będę wiedział, yy, na jaki serwer chcecie rangę. I w dzisiejszym odcinku będziemy sobie trapowali, ja napiszę, kto chce klucze slash T P A, albo nie, yy, kto chce wystąpić od slash T P A. No i zrobiliśmy sobie trapa, oczywiście woda, mamy dużo y, setów z Depth Spiderem, oczywiście miecz legendarny. Tutaj sobie gościa knokamy i po prostu się zamyka. O, i wtedy go hitamy sobie tutaj po pikselu. No i widzimy się po prostu, jak to się do nas przeteleportuje. Jak już się do nas teleportuje jakiś fan, podłoga fangardy i w Chloe i tak dalej, ale ja ich zostawię, będę typał ich pojedynczo, bo chcę sobie po prostu mieć sto procent, że zgarnę kile. A ten fangardy oszukał, że się niby... O, schowek. Oczywiście będziemy się dobierali ciągle, bo nie chcę być stratny koks ani nic tego typu. Ej, oni niby się tepają, a robią oszusta, nie? dziewięć zuk. Czy dziewięć zuk to jest ten admin z arivi? Nie wiem właśnie. Ej, no... O, chyba tak, bo ma skrzydełka, zoba. Ej, on już stąd nam nie wyjdzie, <laughs> ej, ale żeśmy go strapowali. Nawet nie wiem, za ile za niego dostanę punkcików. Haha, już mi pisze wulgaryzmy. Haha, mam okno otwarte, jakieś kidosy za oknem się drą. Pa, rzucił perłę i od razu momentalnie został tam wknokowany. I ja mam pomysł, że zaraz tam jeszcze położę nitkę. Że jak będzie rzucał, to ciągle jakby będzie w tym samym bloku. I to mi się oczywiście podoba. Darmowy kilek, nie? Ha, i tylko trzymamy makro, lewy przycisk myszki i już słyszymy rewelacyjny dźwięk w postaci zniszczenia po prostu hełmiku i jego zabicia PogChamp. I tutaj nitkę postawimy zaraz. Otchłań była wyłączona, więc niestety nie będę mógł sobie... <laughs> Ziomek na Megadropie pisze mi wulgaryzmami, żebym mu oddał itemy. O, podłoga Tasiek plus dwa punkty, tylko rankingowe, szkoda. Nitkę sobie już postawiliśmy, tak jak mówiłem. Zaakceptowaliśmy gracza Dawrixowy, jeżeli dobrze nick przeczytałem, jeżeli nie, to sorry. O, <laughs> no i patrzcie. Tak jak mówiłem, od razu strzał. On na refach chyba ciśnie, ma rankingu tysiąc, tysiąc ma punktów. Dobra. Więc za niego też dostaniemy troszkę mało rankingu. Ale zawsze coś, ty. Wlazł mi do trapa. Nie, no to mi się nie podoba. Bo nie chcę przypadkowo sobie mechanizmu teraz zniszczyć, więc dlatego celuję trochę wyżej w niego. Bo mi się potem tego nie, nie będę oszukiwał, że mi się po prostu tego nie chce naprawiać najzwyczajniej, nie? No i już zniszczyłem, ale polizał, całe szczęście. Muszę teraz ten kawałek redstone'a znaleźć. O, tutaj jest. Dobra. I stringi. Dalej, dalej. Tą nitkę.
Dalej chcę to podnieść w końcu. O, no i mamy. Dobra, tepa się tam jakiś falek Q. Oczywiście ja akceptuję każdego, nie ma zmiłuj. Dobra. Ej, gdzie mam miecz z knokiem? Dobra. Już myślałem, że zgubiłem. Żeby on nie wlazł tam do tego trapa, bo to będzie problem największy. Ej, zobacz, on nie ogarnia w ogóle wychodzenia perłami. Ten Dawriksowy znowu się do mnie teleportuje, nie wiadomo po co, ja już go zabiłem. Dobra, sio z powrotem. I on nawet nie może we mnie walnąć, ponieważ ma nitkę w sobie. A jedyne, co mógłby użyć, to antynogi, o ile ma, albo po prostu strzelanie z łuku, ale to za bardzo nic mu nie da, bo i tak będzie martwy, nie? A ile już killi zrobiłem? Trzeci, to będzie czwarty. Dobra, hełmik mu już zdech. Elegancko. Dobra, weź gościu. No i plus czterdzieści pięć, petarda. Dobra, tepa się do jakiś wycinek czy jakoś tak, schowek. Dobra. Oczywiście się dobieram, mam nadzieję, że on nie oszuka i będzie u nas. I chyba on spróbuje się tam stepnąć z kolegami. Dobra, czy on tutaj się w ogóle do nas tepnie? Chcesz trzy rzucaki do mnie pisze? Jakiś ziomek. Ciekawe, czy ten haki u nas będzie. Bo oni tutaj każdy robią jakąś trzodę chlewną. Niestety się do nas nie tepają, no cóż. Daję mu jeszcze jedną szansę temu haki. Jeżeli się do nas teraz nie tepnie, no to po prostu nie pozdrawiam go. O, i tepnął się, ale bez seta, zawsze coś, dzięki. Dobra, tepamy tego wycinek. Jak on znowu teraz się, jak on bejtuje, że się tepnie, a nie, no to nie pozdrawiamy go. No i niestety trafia na listę konfidentów na serwerze tab M C kropka P L, mamy pięć killi. Jakiś ziomek tutaj pisze do mnie wulgaryzmy, że o, blanki, zakupłem jakieś blanki. I mam nadzieję, że on się nie ruszy, a będzie ukatrupiony. Nie no, chyba go nie ma, więc akceptuję następnego, jakiegoś mistrz jeden trzy trzy dwa. Dobra, no i walimy go na dziąsło. Dalej, dalej. O, zobacz, od razu on był przygotowany, żeby antynogi użyć. No ale... Ej, kumpel musiał mu dać cynka, nie? Dobra, od razu jestem przygotowany, żeby go walić z knoka trzy. Pa, co, co ty robisz, gówniarzu, ty zafajtany? I, i ciekawe, kiedy użyją następnych antynóg. O, od razu, momentalnie. Dalej, z powrotem, do końca. Pies do budy. Do budy pies. Dobra, trzeba go zestrefować, jakoś rzucić go tam. Dobra, trzeba sobie zjeść. Dobra, biję go z siódemki. Dobra, z powrotem do końca. No i bijemy go. Teraz ze zwykłego miecza, żeby po prostu szybciej mu zbić secika. A ciekawe jest, kto mu dał cynka i on ma trochę... No nie no. A ja bo bokiem tak się wkopię do niego.
Widzicie, tu mam mechanizm, a nie chcę mechanizmu zniszczyć za bardzo, nie? Bo potem się go odbudowywać nie chcę, jestem leniwy. Powiem tak. Dobra, no i walimy spację. O, czemu dopiero teraz się wyświetliło, że on wtargnął na teren gildii? Dziwne. I on se, najlepsze jest to, że sam sobie jeszcze nogi zrobił. Dobra. I teraz go do wody. Dobra. Lecisz. Hełmik mu padł. Dobra. Oj, oj, oj. Panie mistrzu, polecam poćwiczyć. Jemu już secik pada, nie wyrabia mu i plus pięćdziesiąt, to mi się podoba. Darmowy kill. Niby coś tam stwarzał jakieś pozory, że będzie próbował się bić, a widzicie jak wychodzi. Ten wycinek niby się do mnie teleportuje, może w końcu tepnie się do nas, a nie robi jakiejś ceregiele, się popisuje. O, ty. No nie, no też ma Death Spidery. Tutaj już poszło, poszedł, ludzie dostali cynka, że po prostu ja trapuję, nie? Ile on ma rankingu? tysiąc sto dwadzieścia trzy, no chociaż pierwszy gość, co nie ma statystyków, staty, statystyków, statystyk na zero zero. Co ty myślisz, że cię walnę? Umarzam ty nogi, se użyj tam i się nie popisuj. No, czekam aż mu koksik zleci. Patrzcie, teraz sobie zjem. On będzie myślał, że wrąbałem koksa. A tutaj nic mylnego, nie? Zjadłem sobie refa. I teraz ja go walę w dziąsło. Dobra, teraz ja sobie zjem koksa, żeby nie było, że przypadkiem poliżę, nie? Bo to by był naprawdę cyrk. Dobra, ro- robimy ten... małą infrastrukturę, żebyśmy mogli go lać po prostu bez ucieczek. O. Sznyks tutaj przyszedł jakiś, nawet nie wiem kto to jest. Może jakiś jego kolega czy coś, dobra. No i mają znowu od razu nogi zrobione. Jak ludzie będziecie mu-, ludzie będą mówili, co ja tutaj robię. Dobra. Sobie zmieniamy seta. Bez żadnego pardonu, jak to się mówi. O, pa. Uciekł sobie perłą dalej. I co ci to dało, bękarcie drogi? I pa. Raz, dwa, trzy. Do trapa wpadasz ty. No i zobacz, no chwila, momencik. I w trapie leżymy, no co no. Ojoj. Ojoj, wrzucił mnie do trapa mojego, co ja teraz zrobię, nie? Wcale go nie mogę zniszczyć i se wyjść z niego, nie? Dobra. Dobra, zamurowałem tak, żeby on nie mógł w ogóle cokolwiek zrobić. W sensie, żeby nie mógł za bardzo ode mnie uciekać. Że po prostu zostało ciągle hity, że nieważne jak ten, a żebym go hitał, nie? No bo on zaraz będzie musiał zjeść sobie jego refa. On już refuje. Zaraz będzie musiał zmienić sobie secika. O. I zaraz będzie lizno. Zobaczcie, że on już refów stracił, ziomek. O. Zjemy sobie cyk. Secik zmieniony. Rozwalimy sobie tutaj od nóg. Zrobiliśmy mu nogi. O. Zobaczcie, jaki z niego gagatek. No i plus pięćdziesiąt sześć, no. No i po co tak się popisywać, no nie bardzo rozumiem, nie?
Tepa się do nas jakiś ziomek o niku Adrenalina. Wydaje mi się, że z nim będzie trochę ciężej. Schowek. Ale mam setów zniszczonego, dobra, repair all. A. Trochę ciężej i za darmo killa, nie? Mamy już tysiąc trzysta pięćdziesiąt dwa punkty. Całkiem fajnie, fajnie.
Dobra, tepa się do nas jakieś sto dziesięć zyły, czegoś tak. Czyli sto dziesięć złotych, może by chciał nam wysłać tyle pieniążków. No, ja bym się nie, nie pogniewał, tak jakbym dostał taką jałmużnę. Ej, i ma trochę więcej rankingu niż te wszystkie kretyny, co się tepały. Ty, on ma jakiegoś mniejszego knoka, tak mi się zdaje. Ale za, dobra, robimy, murujemy, byle jak. Dobra, i zaraz będzie, będzie strapowany, nogi mu zrobimy i, i, i tyle w temacie, nie? Dobra, i pa. On będzie chciał perłami wejść tutaj na pewno. Dobra, zmieniam sobie secika. Patrzcie, zjem sobie refa. O. Tylko nie wiem, co ten debil zjadł. No, koksa zjadł na pewno. O, no i czekamy sobie, pozdro.
Dobra, już mi się nie chce czekać. O, akurat teraz jak już mi się czekać nie chciało i zjadłem sobie koksa, to akurat teraz się wbił. I on chyba zjadł tro trochę później koksa po mnie. Albo to po prostu już następny koks jego. Oj, nie wiem, nie wiem. Dobra, trzeba mu antynogi zmarnować. To wiem na pewno. Ty, gdzie on jest? Mogę go hitnąć. Czekajcie. Ej. O. I teraz tu... O. I, i teraz do trapa wpadnie. Pa, jaki, jaki dureń to jest. No i ciekawe, kiedy użyje antynóg, no. Dobra, zjem sobie. Nie, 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 nie. Patrz, co robi. I raz, dwa, trzy. Dobra. Dobra, i teraz sobie czekamy znowu, pozdro. Dobra, nie chce mi się czekać, aż znowu mu się koks skończy. Ja tutaj trapa zamurowałem, że on mnie nie wrzuci, ani ja jego, więc chyba git trochę. <laughs> A on od razu antynogi chce używać, jak nieważne co zrobię, on chce używać antynogi. Czy to jest dobre, czy nie, nie mnie to oceniać. Dobra, robimy już mu to mordobicie, nie ma co przedłużać po prostu. On, zobacz, on chciał uciekać już sobie. O. Gdzie? Gdzie psie? Gdzie? On, ile on ma? tysiąc dwieście siedemdziesiąt cztery punkty. No to widać, że coś tam niby ogarnia, ale coś tam, coś tam nie wychodzi, powiem tak. Antynogi, zero legendarnych, zero, zero jakichkolwiek lepszych itemów. Jeżeli wam się spodobał taki materiał, to wiecie co robić. Trzymajcie się, cześć. Piątek, godzina osiemnasta, X D M C kropka P L, Megadrop jeden osiem osiem.